Walczyć o punkt, który da im awans do fazy pucharowej. Emocji nie zabraknie. Zapraszamy. Kłaniamy się z Dortmundu, a konkretnie z BVB Stadion. Jeśli chodzi o kibicowską pasję, tutaj zawsze jest gorąco, a dzisiaj dochodzi do tego również piękna pogoda. Wita się z Państwem duet komentatorski Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Już dziś Czerwone Diabły mogą awansować do fazy pucharowej UEFA Champions League, ale czy dokonają tej sztuki? Borussia Dortmund zmierzy się z Manchesterem United.
Świetne występy w dotychczasowych meczach UEFA Champions League sprawiają, że United może wywalczyć awans już dzisiaj. To na pewno bardzo komfortowa sytuacja, kiedy do rozegrania jest jeszcze więcej niż jeden mecz. Oby to nie zdekoncentrowało zawodników. Zbytnia pewność siebie może zgubić każdego.
W Dortmundzie chyba nigdy nie zapomną kultowej drużyny, która w 1997 roku sięgała po zwycięstwo w UEFA Champions League. Tyle gwiazd i młodziutki Lars Ricken. Oni wszyscy zapisali się złotymi zgłoskami w historii Borussii.
Trzeba jednak powiedzieć i o tym, że sukces okazał się bardzo kosztowny. Potężne inwestycje w drużynę w późniejszych latach doprowadziły klub na skraj upadku.
Teraz na ekranach pierwsza jedenastka Borussii Dortmund. To zespół, który lubi stosować wysoki pressing.
I jeśli im to wychodzi, to bardzo skutecznie zniechęca rywali, ale próby ucinania akcji przeciwników w zarodku mogą skończyć się niebezpiecznie, bo kiedy jednak powiedzie im się szybka akcja skrzydłem, wtedy nie tak łatwo jest wrócić i ustawić linię obrony.
Przyjrzyjmy się wyjściowej jedenastce Manchester United. A więc zagrają 1-4-3-3 z parą skrzydłowych.
Powiedziałbym, że dość konserwatywnie, ale jak się ma w środku ataku wysokiego napastnika, to takie ustawienie może się sprawdzić, zwłaszcza gdy skrzydłowi potrafią dokładnie dorzucić piłkę. Zobaczymy, czy ta trójka w środku pola nie będzie zbyt osamotniona, bo na papierze wygląda to bardzo ofensywnie.
Bednarek. Jan Bednarek. Piłka do Fofany. I strata. Fatalne zagranie. Podanie do Fabiana Ruiza. Oj, świetna teraz piłka. Może być dobra sytuacja. Gra przerwana. Był tam jednak spalony.
Naprawdę o włos. Tym razem zdecydowały centymetry. To było bardzo groźne podanie. Muszą mieć się na baczności.
Obrońca łatwo dał się teraz ograć. Dobra centra w szesnastkę. Świetne teraz przerwanie akcji, oddalenie zagrożenia. To ważny mecz dla gości, Jacku, bo już dziś mogą zapewnić sobie awans do fazy pucharowej. Dobra postawa od początku rozgrywek przyniosła... To była całkiem niezła próba w dogodnej sytuacji, a jednak nie udało się.
Bardzo mocny strzał. Szkoda tylko, że nieprecyzyjny.
Dobra akcja Manchesteru United, ale nic z tego nie będzie. Akcja spaliła na panewce. Dominik Szoboszlai. Świetnie zagrał, będzie groźnie. I już mamy bramkę! Otwiera wynik spotkania. Teraz będzie już chyba tylko ciekawiej.
I oto mamy powtórkę. Naprawdę koncertowo ograł obrońcę. Strzelec zachował zimną krew i z najbliższej odległości pokonał bramkarza.
Gra zaczyna się od środka przy prowadzeniu Borussii Dortmund. Andy Robertson. Marcus Rashford. Tammy Abraham. Ładne dogranie na dobieg. Nic z tej akcji już nie będzie. Rashford prowadzi piłkę. Popisowo teraz bramkarz w stuprocentowej sytuacji.
Jak się ma takiego golkipera na linii, to żadna okazja nie jest stuprocentowa.
Na 11 metr z rogu. No tak, nie udało się dobrze uderzyć głową przy takim kryciu.
Nici z tej akcji. Out dla drużyny przeciwnej. Fabian Ruiz. Przesuwa się teraz z piłką w pobliże pola karnego. Mamy centrę i tłok w polu karnym. Groźna ta centra, ale dobrze wyjaśnia sytuację. Bruno Fernandes. Rashford. Stracili teraz piłkę. Borussia Dortmund odważnie teraz atakuje. Nieźle było to przymierzone, ale jednak odrobinę niecelnie.
Naprawdę niewiele zabrakło, minimalnie źle ułożona stopa.
Bruno Fernandes. Bruno Fernandes. To podanie teraz było naprawdę niedobre. Dostałem informację, że padł gol w meczu Realu Madryt. Halo studio.
Mamy pierwszą bramkę dla Realu Madryt.
Teraz stworzył sobie szansę. Uwaga! Piłka w siatce! Gol dla Borussii Dortmund! Ta bramka wisiała w powietrzu.
To nie jest dzieło przypadku, w pełni sobie zasłużyli. Obejrzyjmy raz jeszcze powtórkę tej bramki. Piłka chodziła jak po sznurku, a sam strzał był już formalnością. Z takiej odległości ciężko nie trafić.
Na razie 2-0. No i po ataku zagrożenie minęło. No i znowu są przy piłce. Przedniej urody, górna piłka. Dobre teraz wrzucenie z flanki, ale piłka trafia w ręce bramkarza, który nie bał się wyjść do dośrodkowania. Bruno Fernandes. Rafinha. Abraham. No i co? Zamiast posiadania strata. Dominik Szoboszlai. Bailey ma teraz piłkę. Dobra akcja Manchesteru United. Stanowczo teraz przejmuje piłkę w groźnym miejscu. Piłka wraca do środka. Mamy przerwę w grze. Będzie wznowienie od bramki.
Bukayo Saka. Teraz podanie do Baileya. Wspaniała interwencja! To powinna być bramka.
Popisał się tu znakomitym refleksem. To była naprawdę bardzo trudna piłka do obrony.
Tracą szansę na zagrożenie rywalom. Dominik Szoboszlai. Jest okazja na dośrodkowanie. Uwaga, świetne prostopadłe podanie. Wow, ale teraz refleksem popisał się bramkarz. Powinien być bez szans.
Strzał tuż sprzed bramki, zero czasu na reakcję, a jednak broni.
Wrzuca piłkę przed bramkę. Interwencja, wybicie. Znakomicie, jak z podręcznika. Będą musieli wymyślić coś naprawdę specjalnego, aby przedrzeć się dzisiaj przez taką defensywę. Tylko minuta dodatkowego czasu. Mocne wejście, ale czyste. Zmusza teraz obronę do jakiejś reakcji. No i jest szansa na dobrą wrzutkę. Ależ okazja teraz! Tak jest, proszę Państwa, kolejny gol! Ale dzisiaj fantastycznie się prezentują. Prowadzą już różnicą 3 trafień.
Czas na powtórkę i pozachwycajmy się, Tomku, tym rajdem jeszcze przez chwilę. Ileż tu było odwagi, by ruszyć do przodu, ileż uporu, by nie odpuścić w połowie, ileż energii. Jestem oczarowany.
Gwizdek i rozpoczynamy drugą połowę spotkania fazy grupowej UEFA Champions League. Bukayo Saka. I tym udanym wejściem skasował atak rywala. Fabian Ruiz. Dobrze teraz w obronie. Świetnie się ustawili. Znów mają piłkę. Zrobił sobie miejsce. Będzie chyba centrował. Z tego dośrodkowania nic nie będzie. Niecelne podanie Jana Bednarka.
Wykorzystam okazję, by przypomnieć, że już niedługo czeka nas też transmisja spotkania w ramach rozgrywek grupowych UEFA Champions League. Borussia Dortmund zmierzy się z Realem Madryt.
Rzadko zdarza się taka atmosfera jak w starciach pucharowych. Zasady są proste. Przegrany odpadnie z rozgrywek. Emocji nie zabraknie.
Bruno Fernandes. Paulo Dybala. Ma czas i miejsce na centrę. Niepotrzebna strata i może być groźnie.
Borussia gra dziś długo piłką, a rywale w zasadzie tylko za Dortmundczykami biegają. Bo jaki jest najlepszy sposób na uniemożliwienie przeciwnej drużynie strzelenia bramki? Nie oddawać piłki. Jeśli ty jesteś w posiadaniu, to strata gola w tym momencie nie jest zagrożeniem.
Oho, teraz jest niezła okazja do kontry. Ze skrzydła zagrywa nieco do tyłu. Wyszli z kontrą jak ta lala. W oczach bramkarza było widać przerażenie.
I naprawdę niewiele zabrakło, byśmy mieli tu bramkę.
Pragniemy przypomnieć, że czeka nas emocjonujący mecz. Powinniśmy zobaczyć kawał naprawdę dobrego futbolu.
Jestem jakoś dziwnie spokojny, że zobaczymy wtedy niezłe widowisko, tym bardziej więc namawiam widzów, by obejrzeli to spotkanie.
Zabiera rywalowi piłkę. Czy będzie okazja? Mamy obronę bramkarza, ale to jeszcze nie koniec. Właśnie dowiedziałem się, że padł gol w spotkaniu Realu Madryt. Halo Studio.
Tak, to jest kolejny gol dla Realu Madryt. Prowadzą teraz 2-1. Na zegarze mamy 64. minutę.
Dziękujemy za tę informację. Paulo Dybala próbuje teraz zbiec do środka. I bramkarz wybił piłkę. Nie ma niebezpieczeństwa. Dominik Szoboszlai. Znowu są przy piłce dzięki inteligentnej grze w obronie. Strata i muszą teraz uważać. Nieudanie teraz. Strata. Amin Gouiri. Dali mu miejsce, może stąd dośrodkować. Rykoszet od rywala, co oczywiście oznacza, że będziemy mieli rzut rożny.
A zatem jest decyzja, będziemy mieli zmianę na boisku. Po to jest ławka. Wrzuca w okolice 11 metra. Niewykorzystany stały fragment gry, piłkę wybijają rywale. Mają piłkę, mogą skutecznie skontrować rywala. Kontratak spalił jednak na panewce. A przy piłce Emre Can. Dobra teraz szansa na centrę. Dobre wycofanie ze skrzydła. Teraz było blisko. Wciąż jednak nie jest to statystyka do rubryki strzały celne. Piłka wprost pod nogi przeciwnika. Dybala. Dobrze, piłka nadal na boisku. Saint-Maximin. Bardzo inteligentna gra w obronie. Znowu mają piłkę. Jeszcze tylko 10 minut do końcowego gwizdka. Dybala. Donny van de Beek. Mogą teraz ruszyć z kontrą. I już po kontrataku rywale odebrali im piłkę. Dostałem informację, że padł gol w meczu Realu Madryt. Halo studio.
To trzecia bramka dla madryckiego Realu. Zdobywcą
Bailey, to musi być gol. De Gea, nie ma bramki. I oto przy piłce Dybala. Okazja teraz przed Dybalą. Broni teraz, ale nadal może być tu groźnie. I mamy gola, proszę Państwa. Udało im się odrobić jedną bramkę, ale chyba już za późno, żeby coś tu ugrać.
Zobaczmy to jeszcze raz. Futbolówka trafiona głową wpada do siatki. Nie ma wątpliwości, nie każdy by potrafił coś takiego strzelić. Jutro niemało dzieciaków będzie próbowało to powtórzyć. My możemy jedynie pogratulować.
Na tablicy wyników 3-1. Zostały 2 minuty do końca regulaminowego czasu gry. Oj, świetna teraz piłka, może być dobra sytuacja. Szybka decyzja, błyskawiczna realizacja, ale niestety nic z tego nie będzie. Spalony.
Zapowiadało się ciekawie, ale trochę za szybkie wyjście do przodu. Minimalny brak porozumienia, ale przy tym tempie to się zdarza i takie ryzyko jest wliczone w szybki atak.
Alain Saint-Maximin! Nie wierzę! Nie wierzę! Piękne uderzenie!
Takich bramek nie ogląda się często. Dla takich bramek wymyślono ten sport.
Możemy jeszcze raz obejrzeć tę akcję. Co znaczy naprawdę dobre dośrodkowanie? Zbudowanie akcji to jedno, druga sprawa to wykończenie. Brawa za skuteczne zastawienie się i precyzyjny strzał.
Rashford prowadzi piłkę.